Kanapki można robić na wiele sposobów. Jednym ze sposobów może być kanapka robiona z łososiem i z kawiorem. Zrobię ją dzisiaj na lekkim pieczywem, żeby cała wersja była lekka. Chlebek kroimy i smarujemy masłem. Układamy łososia. Następnie obok łososia układamy po odrobinie kawioru czerwonego i czarnego. Teraz kładziemy czarny. Dobrym dodatkiem do tego na pewno będzie odrobina cytrynki. I po kawałeczku kładziemy na każdej kanapeczce. Troszkę sałaty. Możemy dołożyć trochę szczypioru. Po maleńkim jeszcze może listeczku bazylii. Myślę, że takie kanapeczki na pewno zasmakują każdemu miłośnikowi ryb. Dziękuję.